Znów labirynt. Droga do prawdy nigdy nie jest prosta. A więc te metalowe kwiaty w danych nazywane są adamantowymi wieńcami i miały powstrzymać zniszczenie, które wywołało epokę prochów?
Na to wygląda. Coś musiało pójść nie tak.
W końcu zapomniałam zapytać. Jesteś z tych okolic?
Nie. Nie jestem. Większość życia spędziłam na północy.
Więc obie pokonałyśmy daleką drogę. Zimno tu i mokro.
To tutaj. Dobra. Poszukajmy wejścia na poligon próbny. Ten kompleks to chyba stacja bluszcz.
Miejmy nadzieję, że tam będą odpowiedzi. Tak tu cicho.
Tak. Zachowaj czujność. Wow! Kolejna z tych maszyn!
Może się zrobić niewidzialna?
Żeby dostać się do stacji, musimy ją załatwić. Działamy?
Tak. Skup się na przeciwniku.
Amunicja, proszę! Mam ją!
To było wspaniałe. Przerażające, ale wspaniałe.
Wielkie dzięki. Teraz powinnyśmy wejść do stacji bluszczy. Nosił jeden z metalowych kwiatów. Tak były rozsiewane? Roznoszone przez te maszyny?
Lepiej nie zwlekajmy. Może tu być więcej maszyn.
Muszą być tam jakieś dane o adamantowym wieńcu.
Oby twój fokus zobaczył to, czego mój nie może. O, to ciekawe.
Masz coś?
Czwarta stacja. Wierzba. Wygląda, jakby była pod wodą.
Ta konsola wciąż działa. O, dziennik.
To koniec w każdym znaczeniu. Wieńce działają, a Kawel znalazł sposób, żeby je zniszczyć. Wgranie zaszyfrowanego klucza do kapsuły uwalnia enzym, który sprawi, że wieńce same się zjedzą od wewnątrz. Ale już za późno. Według ostatnich prognoz dowództwa wojsk robotycznych tempo reprodukcji roju przewyższa nasze tempo zrzutu kapsuł o 375%. Nie było nawet blisko. Chyba zasłużyliśmy sobie. Ja na pewno za to, co tu stworzyłam. To mój ostatni wpis przed ewakuacją.
Ich wysiłek poszedł na marne. Skończył im się czas.
Mamy ich moduły oprogramowania. Pomogą pozbyć się pnączy wytwarzanych przez metalowe kwiaty. Potrzebuję warsztatu, by wgrać moduł do włóczni.
Jeden jest w obozie. Mapa wskazała ścieżkę wiodącą przez kolejne pomieszczenie. To pewnie ta czwarta stacja, którą widziałyśmy na mapie.
Chyba dość długo było zalane. Tędy. Musimy się wspiąć.
Idę za tobą.
Możemy użyć liny, by zejść.
Jasne. Spokojnie. Udało się. Ale musimy się pośpieszyć. Po pierwszym spotkaniu z dzikusami nasz porucznik wezwał posiłki. Zaraz się tu pojawią.
Jasne.
Co teraz?
Teraz idziemy po rdzeń danych.
Oby ten nowy moduł zadziałał. Kwiat rozkwita. Sprawdźmy, czy program działa.
Pnącza rozpadają się.
Można przejść.
Rdzeń jest nieuszkodzony.
Pora zabrać Demeter. Demeter? Pora wrócić do domu. Do Gai.
Nasiono życia.
Elizabeth Sobek, Alfa 1.
Aktywowano główne obejście. Przywracanie kodu podrzędnych funkcji Demeter.
Co się stało? Mój fokus nigdy tak nie robił.
Odebrałam szczególny rodzaj danych. Nie możesz ich odczytać. Ale mocno trzymało rdzeń danych. Więc masz już dostęp do głównego serwera. Całego. Na pewno coś znajdziesz.
Miałaś rację. Setki archiwów. Prawie wszystkie związane z rolnictwem. Samo przejrzenie zajmie lata. Ale nie mamy tyle czasu. To, co mówiłaś wcześniej, że mamy ten...
Alwa! Wstrzymać ogień! Na słowo naszych przodków przestańcie! Patrzcie, do kogo strzelaliście?
Ta dzikuska zabiła naszych żołnierzy!
Tylko tych, co walili na oślep. To żadna dzikuska. Dzięki niej zdobyłam ważne dane. Patrzcie, spójrzcie na nią. Nie widzicie? Elizabeth Sobek stoi przed wami. Przodkini odrodzona!
Wróżbitko, powinniśmy zabrać przodkinię.
To my podążamy za ich słowem, dowódco. Nigdy na odwrót. Proszę o wybaczenie, doktor Sobek. Wiara naszych ludzi jest silna, lecz nie wszyscy są tak obeznani w dziedzictwie, jak powinni.
Słyszeliście ją. Odnaleziono dane. Wy ze mną! Pozostali. Spotkamy się na plaży. Wrócimy do lądowania.
Mam mało czasu. Będą zadawać dużo pytań.
A ja też. Twoi ludzie wiele wiedzą o przeszłości. No i o Sobek też, ale...
Proszę, to ważne. Mówiłaś mi, że dążymy do tego samego celu. Ile ci to zajmie?
Nie wiem. Kilka miesięcy.
Jesteś nadzieją mojej rodziny. Oby tylko ci się udało. Otworzyłaś mi oczy na wiele spraw i za to ci dziękuję. Ale musisz iść.
Zobaczymy się znowu?
Niedługo wracamy do lądowania dziedzictwa. Może cię tam czekać niebezpieczeństwo.
Powiedz mi proszę, jak tam dotrzeć.
Wylądowaliśmy na samym skraju zatopionego miasta. Prądy wokół archipelagu są zdradliwe, a jedyne podejście jest od południa. Mocno strzeżone. Idź tam tylko, jeśli musisz.
Wróżbitko, co tak długo?
Proszę, idź. Jeśli zostaniesz tu dłużej, będą chcieli cię zabrać, a to nie skończy się dobrze. Dla nikogo.
Lepiej pójdę za radą Alwy. I tak muszę zabrać Demeter do Gai.
Hej! Niech na ciebie zerknę, nieznajoma.
Mogę to później wyjąć ze schowka.
Będę się tak przyjrzał, dostanie w marszu.
Dobrze cię znowu widzieć, Aloy. Widzę, że udało ci się odzyskać Demeter. Aloy, dzięki pozyskaniu Etera, Posejdona i Demeter moja przepustowość heurystyczna znacznie wzrosła. Teraz zapewne zdołam wchłonąć Hefajstosa. Na szczęście poczyniliśmy postępy w kwestii jego schwytania. Z inicjatywy Varla Beta przeanalizowała dostępne informacje o Hefajstosie. Jego ekspansja była lawinowa. Jest za duży, żeby go przesłać. Rdzeń, który posiadasz, nigdy by go nie pomieścił. Dlatego trzeba go będzie opanować w miejscu fizycznie ze mną połączonym. Tam, gdzie są dwa rdzenie danych.
Dwa rdzenie. Gdzie znajdę takie miejsce? Gemini.
Opuszczony kocioł na pustyni na zachód. Aktywność sejsmiczna spowodowała naruszenie konstrukcji. W rezultacie skonstruowano tam dwa rdzenie danych.
Byłam tam. Tenaktowie oznaczyli to miejsce jako teren obrzędowy. Musimy cię tam sprowadzić ręcznie.
Opracowałam projekt odpowiedniego, choć raczej niezgrabnego przenośnika. Dostarczenie go do Gemini wymagać będzie dwojga osób.
Mogę pomóc.
Gdy znajdę się w pierwszym rdzeniu, wezwę Hefajstosa do drugiego rdzenia i go schwytam. Następnie rozpocznę połączenie. Jednak podczas budowy przenośnika niezbędna będzie pomoc z zewnątrz.
Zbudujesz go? Myślę, że tak, ale to się nie uda. Zenici was odnajdą. Minerwa nie ukryje waszej lokacji.
Zgadzam się.
Wchłonięcie Hefajstosa spowoduje znaczną falę energii, z łatwością zauważalną dla każdego, kto się liczy.
A jakby było wiele impulsów, żeby zmylić Zenitów. Jeśli Erend, Zo i Kotalo pójdą do innych kotłów i wygenerują swoje impulsy, to czy zamaskują ten z Gemini?
Analizuję. Taka taktyka może być skuteczna. Z pomocą Bety będziemy mogli zbudować zestaw generatorów impulsów.
Mówiłam już, to się nie uda. Zrobiłam test. Hefajstos usunął poziom alfa ze swojego modułu dostępu. Nigdy go nie schwytacie. To potrzebujemy wyższego poziomu. Ale nie ma takie... Tetfaro miał dostęp Omega. Użył go, żeby wyczyścić bazę Apollo oraz zabić Alfę. Żeby go zdobyć, musisz znaleźć Teby. Bunkier, w którym schronił się po końcu świata. A nikt nie wie, gdzie on jest, nawet Zenici. Wiadomo tylko, że znajduje się w San Francisco. Tyle mi wystarczy. Alwa, wróżbitka Quen, mówiła, że mają obóz w lądowaniu. Ponoć stamtąd szukali danych w San Francisco. Mogłaby więc pomóc. Czyli ruszam na daleki zachód. Czy wówczas zbudujesz przenośnik i generator impulsów? Spróbuję.
Zadbam o to, by miała wszystko, co potrzebne.
Alwa mówiła, że Quen mają prom na wybrzeżu, którym pływają do ruin San Francisco. Muszę tam dotrzeć.
Aloy, udało mi się otworzyć dodatkowe pomieszczenie niedaleko serwerów.
Rozumiem. Przytulniej tu z odrobiną zieleni.
I w piachu, nie zapominaj o piachu, który musieliśmy przytargać.
Skoro mamy ocalić.